Pokój i dobro. Zgodnie z zapowiedzią, dzisiaj ostatnie nagranie dotyczące błogosławionej Florydy Cevoli, kończące całą tą serię dotyczącą jej życia i świętości. Będzie to odcinek trochę podsumowujący. Postaram się troszkę streścić jej duchowość, opowiedzieć o świętości, a była uważana za świętą jeszcze za życia. I troszkę kilka słów o tym jej odchodzeniu, też o jej śmierci w ostatnich latach życia, aż do beatyfikacji. Zapraszam serdecznie. Zacznę od takiego cytatu z bulli kanonizacyjnej świętej Klary z Asyżu. Wprawdzie światło to pozostawało zamknięte w murach klasztornych, ale wysyłało na zewnątrz swe jasne promienie. Skupiało się w ciasnym klasztorze, a równocześnie rozsiewało się po szerokim świecie. Papież Aleksander IV w ten sposób opisywał świętość Klary z Asyżu, ale jest to taki paradoks, powiedzielibyśmy, życia kontemplacyjnego i w równej mierze dotyczy on świętej Weroniki Giuliani, a jeszcze bardziej błogosławionej Florydy. Pomimo że całe życie spędziła w klasztorze, to mówiono o niej w całej Europie, znano ją bardzo dobrze, mówiono o jej świętości. Bardzo wiele osób pragnęło jej rady, modlitwy wstawienniczej, pocieszenia i o tym na początku opowiem. Jak wspominałam w poprzednich nagraniach, Floryda, która była hrabianką z rodu Cevolich, chciała w jakiś sposób zapomnieć o swojej przeszłości, chciała też, żeby inni nie traktowali ją w jakiś sposób wyjątkowy, chciała być po prostu służebnicą pańską na równi z innymi siostrami we własnej wspólnocie. Jednak to jej pochodzenie dawało, jakby przypominało o sobie, nie mogła się od tego odciąć, to chyba jest oczywiste. I była przede wszystkim uważana za świętą przez swoich najbliższych, przez swoje rodzeństwo i krewnych. Byli oni dumni, że mają taką właśnie krewną w klasztorze kontemplacyjnym w Città di Castello, że słynie ona ze świętości. Byli stałymi dobroczyńcami klasztoru, nawet jej najbliżsi. Zachowały się wiadomości o tym, że na przykład każdego roku dostarczali do klasztoru, fundowali solone ryby, które siostry spożywały w czasie postu na przykład. Były też ofiary finansowe. Wspominam o tym, że jej brat Dominik był malarzem, więc też ofiarował siostrom obraz namalowany przez siebie, przedstawiający świętą Klarę. Również inni krewni byli dobroczyńcami klasztoru, zachowała się również korespondencja ich z Florydą, która dawała im pewne wskazówki co do życia duchowego na przykład. Ta fama świętości Florydy rozchodziła się Może najmocniej odkąd była przełożoną. Wiele źródeł podaje, że była bardziej znana i czczona nawet niż święta Weronika. Myślę, że łatwo można to zrozumieć, biorąc pod uwagę, że Weronika przez większość swojego życia zakonnego już po otrzymaniu stygmatów miała zakazy od świętego oficjum, więc nie mogła się kontaktować z nikim ani listownie, ani tym bardziej osobiście w rozmównicy. Jedyne listy, jakie pisała, to była korespondencja ze spowiednikami, z biskupem czy swoimi rodzonymi siostrami, które były klaryskami w Mercatello. A właśnie Floryda od samego początku prowadziła korespondencję w imieniu właśnie Weroniki, więc miała bliski, bezpośredni kontakt z wieloma osobami, w tym znamienitymi osobistościami, można powiedzieć, życia takiego i świeckiego, i kościelnego. Stąd też informacje o niej, o jej świętości, o jej mądrości rozchodziły się jakby dużo szybciej niż ta sława świętości właśnie świętej Weroniki. Floryda bardzo kochała Boga, ale też ludzi, którym służyła w rozmównicy. Znany był m.in. jej dar rozeznawania. Miała światło co do wielu spraw osób. Wiele osób nawróciło się po spotkaniu właśnie z Florydą pod wpływem jej słów. Potrafiła rozpoznawać, czy jakieś powołanie danej osoby jest prawdziwe czy fałszywe. Była też pytana o rozeznanie na przykład w sprawie jakichś osób, które uważały, że mają nadzwyczajne łaski, wizje i tak dalej. Ona w takich sytuacjach niechętnie jakby udzielała jakichś kategorycznych wskazań, nawet jeśli miała światło, że na przykład chodziło o jakąś symulantkę. Raczej jej odpowiedzi były dość ogólne, ale jakoś nigdy się nie myliła. A jeśli już rozmawiała z kimś osobiście, to często jej rady były takie bardzo szczere, powiedzielibyśmy dzisiejszym językiem prosto z mostu, no bo chodziło o zbawienie duszy, o to co najważniejsze, więc ona nie liczyła się ze słowami, ale rzeczywiście szczerze, otwarcie mówiła o tym, co wie, co widzi, co rozeznaje. Tak jak wspominałam, sława świętości Florydy, Weroniki wcześniej, a później Florydy, rozchodziła się jeszcze za jej życia. Dlatego też na przykład już jeszcze gdy żyła, bardzo skrupulatnie zbierano jej korespondencję i listy, które były wysyłane w różne miejsca, ponieważ osoby, które przechowywały te dokumenty, wiedziały, że to jest relikwia, że to jest przedmiot należący do świętej, z którym list napisany przez przyszłą świętą, nawet jeśli ona jeszcze nie była kanonizowana, nawet jeszcze nie zdążyła umrzeć. Więc różne pamiątki rzeczywiście ze czcią zbierano jeszcze za jej życia. Piękne jest też takie świadectwo biskupów, kapłanów, bardzo wielu osób z tamtego czasu, które mówiły o tym otwarcie, że Weronika Giuliani była świętą, że Floryda była świętą i że właściwie święta to jest cała ta wspólnota. Także siostry dawały spójne świadectwo swojej wiary, świętości. Te wybrane osoby może jakoś jaśniały bardziej, ale to wszystko, jakby cała wspólnota żyła naprawdę w duchu nawrócenia, w słuchaniu Słowa Bożego, w miłości też wzajemnej. Floryda była odwiedzana przez liczne osoby z takich najważniejszych rodów Europy, można powiedzieć. Wspominałam o księżniczce Violante Bawarskiej z rodziny Medyceuszów z Florencji. To nie była jedyna osoba z tej rodziny. Była również Eleonora, także księżniczka z tego rodu, która przybyła niedługo po śmierci Weroniki, aby uczcić jej ciało, jej relikwie i jednocześnie odwiedzić właśnie Florydę. Jest też polski wątek, ponieważ za przyjaciółkę duchową Florydy uważała się również Maria Klementyna Sobieska, wnuczka Jana III Sobieskiego, księżniczka polska, która wyszła za Jakuba III Stuarta, królowa Wielkiej Brytanii, Francji i Irlandii. Pisała ona do Florydy niejednokrotnie, prosząc ją głównie o wskazówki w sprawach duchowych, a także o modlitwę wstawienniczą i wspierała klasztor swoimi ofiarami. Takich kobiet szlachetnie urodzonych z wysokich rodów, które chciały odwiedzić wspólnotę w Città di Castello, szczególnie spotkać się z Florydą, było wiele i takich odwiedzin zaczęło się mnożyć. Te osoby też zwykle otrzymywały pozwolenie od Stolicy Apostolskiej, aby wejść do klauzury. To oczywiście dosyć mocno zaburzało codzienne życie wspólnoty i dlatego w końcu Floryda zdecydowała się, poprosiła też zdanie swoją wspólnotę, aby jednak troszkę to ukrócić. I rzeczywiście była kapituła, przedstawiła swoje racje. W tajnym głosowaniu 100% sióstr opowiedziało się za tym, że jest to dobra decyzja. I 20 stycznia 1748 roku siostry postanowiły nie przyjmować więcej tego rodzaju wizyt. Ta ich decyzja została również potwierdzona przez biskupa. Wtedy był nim Ottavio Gasparini. Także siostry, aby też jakoś uchronić to swoje życie kontemplacyjne, musiały po prostu uniemożliwić dalszych odwiedzin, ponieważ wiele szlachcianek uważało sobie za punkt honoru przybyć do Città di Castello, poprosić siostrę o modlitwę, spotkać się z tymi świętymi mniszkami, ale to jednak zbyt jakby zakłócało życie sióstr. Też wspominałam o tym w pierwszych nagraniach, że Floryda miała bardzo wiele zdolności naturalnych, mogła je rozwijać w ciągu swojego życia, miała staranne wychowanie, wykształcenie, przynajmniej jak na tamte czasy, jak dla kobiety.
Miała talent organizatorski, no potrafiła ogarnąć mnóstwo rzeczy, ale też może na pociechę niektórym <laughs> z nas, mogę powiedzieć, że miała też słabości, jak każdy człowiek. A jedną z takich słabości, o której siostry zgodnie mówiły, to była nieumiejętność śpiewania i brak słuchu muzycznego. Wiadomo, że w klasztorze śpiewano. No i tutaj Floryda zupełnie się do tego nie nadawała, nie miała zupełnie słuchu, nie potrafiła śpiewać, potwierdzają to siostry. Także miała mnóstwo talentów, darów i zdolności, ale miała też swoje słabości jak każdy. Więc nie bójmy się tego, nie chciejmy też być doskonali w znaczeniu, nie wiem, perfekcji jakiejś, no bo każdy, również najwięksi święci mają swoje słabości, miała też je Floryda. Teraz powiem troszkę o jej duchowości. Można powiedzieć, że takie streszczenie, taka w pigułce można powiedzieć, jej duchowości zawarte jest w takim zdaniu, które często zapisywała w swoich listach jako nagłówek, czasami tylko pierwsze litery. Jezus amor fiat voluntas tua, czyli Jezu miłości, niech wypełnia się Twoja wola, czy bądź wola Twoja. I to są takie główne cechy w tym haśle się zawierają jej duchowości, czyli ta oblubieńcza relacja z Jezusem, który był jedyną miłością jej życia, a także to pragnienie wypełniania woli Bożej w całym swoim życiu, w codzienności, we wszystkich decyzjach, w modlitwie, w codziennym wypełnianiu po prostu tego, co przed nią stało, wszelkich zadań, modlitwy, życia wspólnotowego. Jej duchowość w pewnym sensie była też ukształtowana przez świadectwo i nauczanie świętej Weroniki, jej duchowej matki, aczkolwiek miało też swoje cechy, ale to umiłowanie woli Bożej, zresztą myślę, że charakterystyczne dla wszystkich świętych. Tutaj Weronika zostawiła wiele wskazań i w piękny sposób też nazywała właśnie wolę Bożą. Mówiła o niej, że jest życiem duszy, że jest mistrzynią wszelkiej cnoty, że jest rajem na ziemi, błogosławieństwem świętych w niebie. Także z takich pouczeń też czerpała Floryda. Miała swoje ulubione uroczystości w ciągu roku. Było to zesłanie Ducha Świętego, uroczystość Najświętszej Trójcy i Boże Ciało. Przykładała ogromną wagę i była bardzo wymagająca też wobec sióstr, jeśli chodzi o odmawianie liturgii godzin. Zawsze w niej uczestniczyła, zawsze była bardzo skupiona. Jakoś było to ważne w jej codzienności. Też nieustannie, podobnie jak Weronika, rozważała mękę pańską. Zresztą to była duchowość tamtego czasu i kult męki pańskiej rozwijał się w ogóle w całej Europie.
Innym centrum jej pobożności była Eucharystia. Chciała wprowadzić codzienne przyjmowanie Komunii Świętej. No na to trzeba było jeszcze czekać długo, w tamtym czasie nie było to normą. Dopóki opatką była święta Weronika, Komunię Świętą siostry przyjmowały zawsze w piątki, w niedzielę, a także w najważniejsze święta Kościoła i zakonu. Natomiast Floryda dodała jeszcze poniedziałki, kiedy siostry przyjmowały Komunię Świętą w intencji dobroczyńców, i czwartki, gdy ofiarowały ją w intencji dusz czyśćcowych. Poza tym też siostry przyjmowały Komunię Świętą w dniach nowenny, przed świętami pańskimi i maryjnymi. Także tych dni rzeczywiście było dużo więcej. Tak jak wspomniałam, Floryda chciała, żeby siostry codziennie mogły się karmić Komunią Świętą, ale w tamtym czasie było to jeszcze niemożliwe, nie było takiego zwyczaju. Błogosławiona Floryda miała też wielkie nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Zresztą rozpowszechniło się ono bardzo szybko w całym Kościele w XVIII wieku. Zresztą w czasie, gdy w przepiękny sposób o Najświętszym Sercu Pana Jezusa pisała święta Weronika, równocześnie swoje doświadczenia mistyczne, objawienia miała Małgorzata Maria Alacoque, którą znamy najbardziej, jeśli chodzi o kult Serca Jezusowego. To jest takie też niesamowite, że ogromny dzień radości dla Florydy. Nie mogła sobie znaleźć miejsca ze szczęścia. Siostry mówiły, że była jak rozpalona ogniem. Miało miejsce, kiedy po raz pierwszy celebrowano liturgię godzin ze święta właśnie Najświętszego Serca Pana Jezusa, które zostało zatwierdzone w 1765 roku przez papieża Klemensa XIII. Także Floryda miała to nabożeństwo i tym bardziej była szczęśliwa, kiedy zostało to święto wprowadzone w całym Kościele. Oczywiście, podobnie tak jak Weronika, Floryda miała wielkie nabożeństwo do Maryi, taką naprawdę relację bardzo bliską i czułą jak córka z matką. Szczególnie może kocha Matkę Bożą Bolesną, obecną podczas męki Jezusa, którą często przecież rozważała, którą się modliła. Wśród świętych, których czciła, pierwsze miejsce zajmowali święci oczywiście Franciszek i Klara. I wiemy, że tak jak Weronika, podobnie Floryda miała też różne doświadczenia mistyczne. Pewnie nie tak liczne, nie wiem nawet jak to opisać, rozwinięte, różnorodne i głębokie jak Weronika, ale jednak również miała doświadczenia mistyczne. Wiemy o nich bardzo niewiele i nic nie wiemy z pierwszej ręki, ponieważ owszem, pisała relacje na polecenie spowiednika, ale później to wszystko zniszczyła, więc nie mamy jej zapisków, one się do dzisiaj nie zachowały. Wiemy tylko to, co mogły zaobserwować gdzieś z boku siostry, co wiedziały o niej, czy ewentualnie spowiednicy.
Także wiemy, że podobnie jak Weronika na przykład miała spowiedź generalną u stóp Maryi. Wiemy, że również za jej życia jeszcze dokonywało się wiele cudów. Między innymi siostry opowiadają o rozmnażaniu jedzenia, kiedy otrzymały dwa małe kawałeczki ricotty jako jałmużnę. Siostra, która to przyjęła, przyniosła Florydzie, pokazała, że tylko tyle. I Floryda kazała to podzielić na 33 części, czyli tyle, ile jest sióstr. Siostrze oczywiście to się wydawało niemożliwe, a jednak ta ricotta została jakoś tam rozmnożona, także każda siostra mogła otrzymać swój kawałek tego sera. Było też liczne uzdrowienia samych sióstr, osób świeckich, również kapłanów, nawet spowiednika Ignacego Jezuity, który był spowiednikiem sióstr. On sam o tym zaświadczył. Miała też koronę cierniową, podobnie jak święta Weronika. Miała też liczne wizje Pana Jezusa, Maryi, zwłaszcza gdy przyjmowała Komunię Świętą. Około 1747 roku przeżyła mistyczne zaślubiny, a niedługo po nich otrzymała ranę boku. Myślę, że to jest bardzo ciekawe, że kiedy po raz pierwszy otrzymała ranę boku, pokazał się również znak zewnętrzny, czyli nazwalibyśmy to stygmatem, ponieważ ona jakby przeżyła u boku Weroniki całą jej drogę po otrzymaniu stygmatów, widziała, z jakim to się wiąże cierpieniem, również z upokorzeniami, ingerencjami osób z zewnątrz, badaniami przez dostojników kościelnych, święte oficjum, medyków i tak dalej. Sama bardzo tego nie chciała. Wiedziała też, że później to, co najpierw było upokorzeniem, gdy zostało potwierdzone, wywoływało ogromny szacunek, cześć. Sama nie chciała tego, więc błagała ze łzami Pana Jezusa, żeby zabrał tą ranę zewnętrzną. Błagała też ze łzami siostry, żeby modliły się za nią, żeby Pan Jezus jej to zabrał, aczkolwiek im nie przyznała się do końca, co to za rana i że to po prostu była rana męki pańskiej, rana serca. Przyznała się do tego spowiednikowi, również jego błagała, żeby pod posłuszeństwem nakazał zniknięcie tej rany. Wiemy też z życiorysu Weroniki, że spowiednik miał tę moc i co nakazał pod posłuszeństwem, temu był posłuszny nawet sam Pan Jezus. I powiedziała też wtedy, że jest gotowa mieć rany na całym ciele, jak Pan Jezus tylko chce, i cierpieć, co On chce, byleby jej zabrał stygmaty. No i rzeczywiście tak się stało. Zresztą według innych świadectw choroba, którą później znosiła, o której zaraz więcej powiem, była właśnie w zamian za stygmaty, których ona nie chciała przyjąć, a chorowała praktycznie 20 lat na tajemniczą chorobę skóry. Była naprawdę pokryta i ranami, i jakimiś chrostami na całym swoim ciele. To sprawiało jej wiele bólu, ale też swędziało. Bardzo wiele ją kosztowało, żeby się na przykład nie drapać.
Także to było nieustanne, bardzo wielkie cierpienie i naprawdę tą chorobą było pokryte całe jej ciało od stóp do głów i cierpiała na tę chorobę przez 20 lat, a siostry zeznawały, że ostatnie 3 lata to jej ciało było właściwie jedną wielką raną. To, że była to jakaś choroba, która nie miała pochodzenia naturalnego, jest poświadczone przez różne fakty, na przykład przez to, że nie pomagały żadne maści, żadne lekarstwa przepisywane jej przez medyków. One raczej powodowały coraz większy ból. Nie pomagały też jakieś przygotowywanie naparów z ziół. Wszystkie ludzkie metody nie przynosiły żadnych skutków, a raczej wywoływały jeszcze większy ból. Te cierpienia wzmagały się w piątki, również w różne święta, w takim bardziej intensywnym duchowo czasie dla Florydy. Jakby siostry wszystkie jej współczuły bardzo, natomiast ona przez cały czas trwania tej choroby okazywała ogromną radość. Była radosna i wewnętrznie, i zewnętrznie. Nawet kiedy pod posłuszeństwem musiała pokazać na przykład nogi obolałe medykowi, to on nie mógł się nadziwić, że ona się w ogóle nie użala, nie skarży, nie przyznaje do tego, że ją to boli, ale pokazuje tak, jakby to nic nie było. Była pełna radości i pełna pokoju. To, co w tej chorobie skóry wywoływało największe cierpienie Florydy, to nie był sam ból, czy nawet swędzenie, ale wysięki ze skóry o niezbyt przyjemnym zapachu, więc ona miała tą świadomość, że wszystkie osoby, które zbliżały się do niej, czuły po prostu ten przykry zapach, było to dla nich jakimś umartwieniem, trudem i to sprawianie <laughs> jakiejś przykrości innym w niej wywoływało największe cierpienie. Miała też inne choroby, właściwie od pierwszych lat w zakonie, na przykład chorowała na żołądek. Przechodziła też wiele razy przez różne walki duchowe, dręczenia złego ducha, pokusy. To wszystko zresztą chyba jest nieuniknione dla każdego, kto prowadzi intensywne życie duchowe. Również tego rodzaju oczyszczenie, walki przechodziła właśnie Floryda. Pod koniec życia była już coraz słabsza, też wspominałam o tym wcześniej, mówiąc o jej posłudze jako przełożonej, że została wybrana już w czasie, kiedy ledwo chodziła. Więc rzeczywiście te ostatnie jej lata życia była coraz słabsza, a żeby przejść, potrzebowała pomocy innych sióstr. Bardzo długo zachowywała trzeźwy umysł, nadzorując na przykład budowę klasztoru w Mercatello.
Ale już w ostatnim etapie życia momentami też i ten umysł zaczął się starzeć, możemy powiedzieć. Stawała się coraz bardziej jak dziecko, przy czym siostry mówią, że miała wręcz anielską, niewinną twarz. Była coraz słabsza, coraz bardziej zdana na innych też zależna. Przyjmowała to wszystko w duchu posłuszeństwa. Niesamowite jest jej świadectwo, że pod koniec życia, kiedy była już w infirmerii, opiekowała się nią bardzo młoda siostra, która dopiero co złożyła śluby. Zresztą nazywała Florydę babcią, tak się do niej zwracała. Czule, myślę, bardzo tak pięknie. I jest niesamowite, że Floryda, która już naprawdę była bardzo słaba, bardzo schorowana, do samego końca po pierwsze nie chciała rezygnować z życia wspólnego, z modlitw i tak dalej, a gdy była już zmuszona pozostać w infirmerii, mimo wszystko chciała być posłuszna. Była naprawdę heroicznie posłuszna tej młodej siostrze, która dopiero złożyła śluby, która nazywa ją babcią, no bo wiekiem była pewnie dużo, dużo od niej starsza. I na przykład, kiedy ona już nie była w stanie jeść i nie mogła, to ta młoda siostra właśnie mówiła, no babciu, zjedz chociaż kawałek. No i ona, żeby być posłuszną tej młodej siostrze, wciskała w siebie, próbowała chociaż trochę, chociaż jakby tak po ludzku, no już było dla niej niemożliwe jedzenie, sprawiało jej to ból, trudność. Także no, siostry zachowały o niej jakby takie piękne wspomnienie tych ostatnich chwil jej życia, jako bardzo pogodnej, bardzo pogodzonej też z tą słabością, którą przeżywała i do końca posłusznej. Floryda zmarła 12 czerwca 1767 roku. Był to piątek. Zmarła o 4:30 rano, bardzo wcześnie. Były obecne tylko dwie młode siostry, które właśnie wtedy posługiwały w infirmerii. No, złożyły takie świadectwo, że po śmierci miała bardzo pogodną, taką jakby radosną twarz i że jej skóra była rumiana, nie była blada, jak osoba zmarła. To samo potwierdził spowiednik, który przybył pół godziny później. Również medycy, którzy przybyli jeszcze później, aby potwierdzić zgon. Dopiero po ich potwierdzeniu też siostry poinformowały, można powiedzieć, miasto o śmierci Florydy poprzez po prostu dzwon ich dzwonnicy klasztornej, na co zresztą odpowiedziały bardzo szybko dzwony innych kościołów w mieście. W ten sposób ogłoszono, że Floryda zmarła. Pomimo oporów ówczesnej przełożonej i niektórych innych osób postanowiono, tak jak w przypadku świętej Weroniki, przeprowadzić sekcję zwłok. Również dlatego, że spowiednik o tym wiedział, że ukradkiem siostry znalazły, które posługiwały Florydzie, rysunki, na których ona przedstawiała znaki wyryte na swoim sercu, dokładnie tak jak Weronika. Więc ostatecznie tą sekcję przeprowadzono, te znaki rzeczywiście odnaleziono, chociaż nie od razu, były tam pewne trudności, ale rzeczywiście to wszystko jakby co narysowała, rozrysowała, jeśli chodzi o swoje serce Floryda, to zostało odnalezione w jej sercu.
W czasie sekcji zwłok obecny był wikariusz diecezjalny, wielu kapłanów, spowiednik, notariusz biskupa, opatka, niektóre siostry i dwóch chirurgów, którzy tej sekcji właśnie dokonali. Ciało przez 3 dni było też wystawione tak, aby wierni mogli je uczcić i rzeczywiście do kościoła klasztornego przybywały tłumy ludzi wszelkiego stanu społecznego, dla których po prostu Floryda już była świętą. Zaraz po jej śmierci też dokonywało się mnóstwo cudów. Ludzie pisali listy do klasztoru, zaświadczając o cudownych wydarzeniach. I było też mnóstwo ludzi, którzy prosili o modlitwę, więc ten kult, można powiedzieć, od razu się rozpoczął. Natomiast proces trwał dosyć długo, także Floryda została beatyfikowana dopiero przez Jana Pawła II 16 maja 1993 roku. Przesłanie błogosławionej Florydy jest, myślę, że bardzo bogate, wszechstronne, różnorodne. Myślę, że przede wszystkim może być dla nas mistrzynią życia duchowego, nie tylko dla nas sióstr Klarysek Kapucynek, dla innych sióstr zakonnych, ale też dla każdego, kto jakoś pragnie w swoim życiu rozwijać modlitwę, zjednoczenie z Bogiem, poznawanie Go, słuchanie Jego słowa. Myślę, że jest świetną patronką dla wszystkich cierpiących, chorych, nie tylko na choroby skóry, aczkolwiek tutaj myślę, że dobrze mieć taką patronkę, która może zrozumieć tych, którzy cierpią ogromnie z powodu bólu, ale też swędzenia, pieczenia skóry. Każdy, kto doświadczył, nie wiem, choćby swędzenia pod wpływem, nie wiem, ukąszeń przez komary, wie, jak to bywa męczące, a co dopiero kiedy ktoś przez 20 lat nieustannie cierpi w ten sposób, więc możemy jej polecać te osoby, które chorują rzeczywiście na wszelkie rodzaje choroby skóry. One same mogą prosić Florydę o wstawiennictwo. Myślę, że możemy jej również polecać, o tym mówiłam wcześniej, farmaceutów, farmaceutki. No i cóż, oddawajmy jej nasze sprawy, naszych bliskich, przede wszystkim może nasze życie duchowe, może jakieś trudności w naszej relacji z Panem, w naszym codziennym zmaganiu na modlitwie, ponieważ była to osoba, która przede wszystkim prowadziła intensywne życie modlitwy, która była cała zaangażowana do końca w tą relację z Panem. Jezus był jej jedyną miłością i tej miłości podporządkowała całe życie. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Następnym razem opowiem już o innych kobietach świętych. Może będą to krótsze serie, ale troszkę urozmaicimy i na pewno powiększymy to grono świętych kobiet, które mogą być dla nas i wzorem życia, zmagania, modlitwy, ale też patronkami w różnych potrzebach. Także zapraszam już teraz serdecznie i pozdrawiam Was z Panem Bogiem.